W dzisiejszym filmie sobie skomentujemy i oprzemy kolejny zestaw z waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie LEGO zwykłego, czyli po prostu nie wiem, jak to LEGO może się nazywać, bo e, jak widzicie, jest to zestaw pod tytułem LEGO Store, czyli będziemy budować zestaw LEGO Store'a i jest to dziesięć plus, zestaw cztery zero pięć dwa osiem. Ten zestaw nie ma nazwy, ale wiem, że to jest LEGO Store, bo to widać. Ehm, tutaj mamy, że, zobaczcie tylko na to, zwykły napis LEGO i nic dalej. W ogóle to bardzo dziwne. W ogóle nie ma kreator, technik, nic. Więc ciekawie, ciekawie się tutaj zastanawiam. Obejrzmy to sobie. Zobaczcie, tutaj macie, to się otwiera. Tutaj elegancko macie różne zestawy pokazane. Tutaj macie jakiś stolik czy coś w tym stylu. A tutaj yy, no płacenie, no nie? Yy, no więc tyle z tematu. Bardzo fajnie. Ja się cieszę, że będziemy budować ten zestaw, więc zbudujmy go. I uwaga, teraz to jest bluzeczka, którą odpakowaliśmy wczoraj w szorcie. I ogólnie to to jest mega czadowa bluzka. Zobaczcie, kol. Kol dosłownie. Yy, bardzo fajnie, będziemy w niej nagrywać. Mam jeszcze tą bluzkę Ninjago, no nie? Więc będę w niej nagrywał. No i tak wygląda w sumie to lepiej, no nie? I teraz zobaczmy, co my tutaj mamy. Zestaw jest już zbudowany. Wygląda on w taki oto sposób. Mm, tutaj po boku ma jakieś kwiatki. I szczerze to ja bym chciał powiedzieć, what this? Dlaczego tu są kwiatki? Dlatego, bo jakby to jest bardzo dziwne, ponieważ LEGO Store nie jest zwykłym sklepem, tylko jest galeria. No nie każdy wie, co to jest galeria. Wchodzicie do galerii i tam macie różne te sklepy z ubraniami, Biedronkę tam możecie mieć na przykład, możecie mieć jakiś sklep z biżuterią i właśnie w takiej galerii jest też LEGO Store. No i bardzo mnie to zdziwiło, bo w LEGO Store ja byłem i ten budynek idealnie odwzorowywuje oryginalny LEGO Store w Krakowie. Ym, tyle, że te kwiatki po prostu nie pasują do tego, bo y, LEGO Store nie jest na dworze, czy na polu też. To nie jest, y, bo y, no po prostu jest w galerii, w budynku. Budynek jest w budynku. Czaicie, no nie? No i tych kwiatków w sumie tam nie było, więc trochę to nie nawiązuje. No ale napis LEGO tak z boku, to prawda.
I teraz w sumie zobaczmy, no mamy jakieś ścianki tutaj, jakieś białe, no ogólnie spoko. Zobaczmy w środku, co się znajduje, bo jak widzicie, mamy tak to zbudowane i tymi dwoma e, szarymi elementami możemy dosłownie otworzyć budynek. Otwieramy to w taki oto sposób. Poczekajcie, żeby odczepić te szare elementy od tego. I zobaczcie, odczepiłem, tak to wygląda. I teraz możemy zobaczyć, co znajduje się w środku. No jak widzicie, tutaj możemy obczaić, że tutaj znajdują się, nie wiem, jakieś figurki, coś w tym stylu lub jakieś bryloczki ewentualnie. E, tutaj, gdzie mamy tego jakby coś, co przypomina kurczaka, to jest to po prostu model jakiegoś zestawu. E, ja się do tej pory zastanawiam, co to jest, oto. Chyba jakiś stolik czy coś. Mm, no i w każdym razie coś takiego. E, tutaj dodatkowo, zobaczcie, po boku mamy jakieś zestawy. Średnio to widzicie, ale zaraz pokażę Wam to lepiej z bliska. I tutaj jak widzicie, mamy to żółte jakby. O, to coś, no nie? I tutaj budujecie swoje figurki, jakie chcecie. Więc to jest w sumie tyle z tematu. Przez to jeszcze zagląda coś takiego. I to też mógłbym powiedzieć, że jakieś bryloczki, coś w tym stylu. I szczerze to zestaw mi się bardzo podoba. Fajnie mieć taki budynek, taki LEGO Store. Dość spoko, bo jak macie coś takiego, to możecie zbudować po prostu jakąś galerię. I po prostu w, w zestawie mi brakuje po prostu napisu i figurek. Yy, dlatego zbudowałem figurki odwiedzających, a także figurkę, no ogólnie człowieka, yy, przebranego za, yy, yy, za jakąś przytulankę Lego. A po, po zastanowieniu zbudowałem figurkę zwykłego pluszaka. Zbudowałem także szefa całego Lego Store'a, a także odwiedzającego, czyli Owena. Figurkę pluszaka umieściłem w tym oto miejscu, Owena gdzieś w środku. Zamknąłem dokładnie budynek i na dachu dodałem figurkę szefa. W taki oto sposób zbudowaliśmy cały LEGO Store. Jest bardzo piękny, a ocena dzisiejszego zestawu to siedem na dziesięć. Jeśli chcecie więcej zestawów, figurek, a także odcinków, to subskrybujcie ten kanał i także dajcie łapkę w górę. I widzimy się już jutro w kolejnym zarąbistym odcinku. To jest już koniec zestawów, ale zestawy myślę, że się pojawią za jakiś czas. Na serio, bo ja teraz zbieram na zestaw ym, mecha na smoku, gdzie mamy figurkę Rox z Zakazanej Piątki. Będę miał już czwartą figurkę z Zakazanej Piątki.
Nara! Ale oczywiście to nie koniec odcinka, bo tutaj jeszcze mam zestaw do pokazania. E, Są widzowie, e, dziękuję wam w ogóle za pięćset pięćdziesiąt subskrybentów. Mam nadzieję, że uda nam się wbić sześćset, a najważniejsze tysiąc. E, I tutaj elegancko mamy zestaw. E, możecie go kupić za sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na O L X-ie. E, jest to zestaw ode mnie. Jeśli jakiś widz go ewentualnie kupi, to mogę dodać autograf. Ym, No i oczywiście mamy tutaj figurkę Kaja, Sory, Cindera, Wojownika Wilczej Maski, Tox, a także Evil Jaya, czyli złego Jaya. Ym, Bardzo fajnie, bardzo fajne są te figurki, więc y, możecie sobie ten zestaw ode mnie kupić na O L X-ie. Ja go nie odpakowywałem, więc wszystkie, ż-, y, wszystkie figurki, y, wszystkie elementy są w tym zestawie. Ja tego zestawu nie odpakowałem. Zobaczcie, mogę wam nawet udowodnić. Tu jest pyk. Ja go nie odpakowywałem, nawet nie ma śladów po odpakowywaniu. No nie, więc nie da rady. I patrzcie, tutaj ja zawsze otwieram tymi kciukami, nie? Ale tutaj one nie są. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. Nie ma. One są... Yy, ja ich tego zestawu nie otwierałem, więc link w opisie, yy, i w komentarzu. No i nara!